Zadanie dziewiąte, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dana jest funkcja kwadratowa, gdzie a, b, c są liczbami rzeczywistymi, takimi, że a jest różne od zera oraz c jest mniejsze od zera. I wiemy, że funkcja nie ma miejsc zerowych. No i tu mamy wskazać a, b i uzasadnienie jeden, dwa, trzy. Wykres funkcji f leży w całości nad osią czy pod osią. No i wybieramy uzasadnienie. No teraz tak, jeżeli c jest mniejsze od zera, to nasza parabola na pewno, jeżeli tu jest zero, przechodzi przez jakiś punkt poniżej tej, e, poniżej tej osi x. Mm, co wiemy jeszcze? Wiemy, że, mm, wiemy, że a jest różne od zera, no to na pewno jest funkcja kwadratowa. No więc ta parabola będzie wyglądała, no załóżmy, że jakoś tak. Jeżeli ramiona byłyby skierowane w górę, to miałaby miejsca zerowe, więc to odpada. No to wiemy, że a musi być mniejsze od zera, czyli albo jedynka, albo trójka. No i delta musi być ujemna, bo nie ma miejsc zerowych, czyli dla nas to będzie jedynka i wykres leży pod osią.